Ze mną Maciej Kaczmarek, MVP starcia Schaefflera z Vorwerk, zakończonego wynikiem 10-2. Maciek, podwoiłeś dzisiaj swój dorobek strzelecki. Czy to, no, to raczej najlepszy twój mecz w tym sezonie? Proszę o kilka słów.
Tak, myślę, że najlepszy mecz, nie tylko mój, ale całej drużyny. W końcu zagraliśmy na miarę swoich możliwości i każdy dał z siebie dzisiaj najwięcej, ile mógł, i to przyniosło w końcu rezultat i wygraliśmy wysoko. No i mam nadzieję, że będziemy więcej łapać punktów w kolejnych meczach, że to dopiero początek.
Do końca trzy kolejki, a wy dzięki temu zwycięstwu wychodzicie ze strefy spadkowej w czwartej lidze, która może się okazać kluczowa w przypadku utworzeniu jeszcze piątej ligi. Jakie nastawienie przed ostatnimi trzema kolejkami i czy pokusicie się może o górną połowę tabeli?
No będziemy się starać, zobaczymy, czy się uda, ale myślę, że po tym zwycięstwie dzisiaj będziemy chcieli jeszcze udowodnić, że potrafimy wygrywać w kolejnych meczach i na pewno damy z siebie wszystko.
To wasz pierwszy sezon w naszych rozgrywkach. Raczej nie skończy się to awansem, ale jak zapatrujecie się na kolejne sezony? Może zobaczymy was również w akcji zimą?
No myślę, że na pewno będziemy chcieli wystąpić w kolejnych edycjach. Jest to nasz debiutancki sezon, dopiero jakby zgrywamy się, próbujemy tutaj skonsolidować drużynę i mam nadzieję, że właśnie będziemy w stanie wystawić w kolejnym sezonie drużynę i pokazać, że potrafimy dobrze grać w piłkę.
Super, dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie.